Mm.
Następny przystanek. Stary Kleparz.
Stary Kleparz. Cześć Maja Surówka. Cześć Brydzia. Dziękuję za serduszko członkowskie, Brydzia. Dziękuję. Cześć Cisza. Twój plan, twój fan klub ukończył etap pierwszy.
Przystanek Stary Kleparz.
No i super. Cześć Barbara. Cześć Betty. Poza tym Iwonka. Ja tu nie jedno przeszłem, więc damy radę. Dobra.
Cześć Zobaczkowe.
Boże, ale ludzie mają niki. Ja nie wierzę po prostu. Gdzież ta Sandra? Mówiłem jej wchodź.
Następny przystanek. Nowy Kleparz.
Kleparz. E, nie, właśnie zaraz będę wysiadać, wiesz? Bo już dojeżdżam na pętlę. Ktoś idzie na okno. Tylko ja zapowiem od razu i otwarcie, jak ktoś będzie jechał po Iwonie, to od razu wylatuje. Mój live, moje zasady.
Ale to są sprawy między nami, a nie e, tobą, Biedronka, także... Hej, Basia. Kto to? Aha, Sandra napisała, że nie da rady teraz wejść. Dobra, ja tą e, twoja stara gryzie wyrzucam, bo siedzi i nic nie, się nie odzywa. O, jest Sandra, weszła. W końcu. Ale spoko, ja rozumiem, że nie możesz, także spoko. A nie wiem, Iwonka chciała, żebyś weszła, więc jest.
Przystanek Nowy Kleparz.
Także, tak jak powiedziałem przedtem, e, mój live, moje zasady. Jak ktoś będzie jechał po Iwonie, upychał i wyzywał, od razu kurwa dostaje bloka, banicja na stałe, do widzenia. I nie ma amnestii wtedy już. Dobrze? A ja muszę się z Iwonką dogadać i zrobimy to, co mieliśmy zrobić. To jak zimno. Dobry wieczór.
Dosłownie, e, zaraz ci zbanują za fajkę. E, mniej agresji, więcej seksu. No nie no, dobry komentarz był. <laughs> Nie rozumiem, za co usunięty.
O. O. No bo Iwonka prosiła, że udostępniała tobie, ja udostępniłem, żebyś weszła, więc nie wiem.
No bo ja już mam cynk, że nas słuchają. A ona pisze, my tu nic nie mówimy. To trzeba się nudzić.
A ja właśnie miałem się, właśnie miałem się odnieść do pewnej pani, ale nie będę, jak jest Iwona na razie. Zrobię to później. Nie, Ewelina, bo ta pani przesadziła, e, wysyłając jakieś bzdurne kurwa wiadomości do e, mojej rodziny i moich znajomych. Ale nie będę tego robić dzisiaj, także spokojnie. Dzisiaj to jestem kulturalny i grzeczny.
No, mówię, mniej agresji, więcej seksu.
A no.
No.
E, seksu to ja już mam e, podziurki w nosie.
No to jak już dziurki ładujecie, to jest grubo. Mm.
Po wczorajszej nocy to już mam dość.
Powiem wam, że jestem tak wykończona.
No, nie dziwię ci się wcale. Cześć, Paweł. O Jezu.
Dzie- Dzięki łach cmentarny widziałam i ten, i ja nie wiem, po tym zdjęciu, czy co to tam wysłałeś, to tak mi Krzyśka przypomina, ale nie wiem. Cześć Elżbieta.
Cześć, Elżbietka.
Ja się poważnie traktujmy trochę, to jest poważna sytuacja jak dla mnie.
Cześć, Sandra.
To nie wy ma- zaraz wylądujecie na bruku.
Dokładnie, więc to jest poważna sytuacja, a tu trzeba działać i tyle.
Jutro wieczorem być może.
Nie!
E, no to nie, no to trzeba wszystkie zawody zawsze sprawdzać, także wiecie, bo nie wiadomo.
Ale jakie mi fawory puszczają? O co ci chodzi?
A nie wiadomo jakie, a co się przejmujesz. E, e, jutro będę e, oficjalnie coś robiła, e, bo potrzebuję wsparcia.
No to zrobimy to, co mówi, to co pisałaś.
No, także, bo jak wiecie, jestem w ciemnej D.
Dobra, e, ja to powiem tak, ja na razie kończę live'a, odpalę się za jakąś godzinę, jak będę wracać od Kuby. Iwona zapraszam na live'a i powiem po prostu, o co chodzi i tyle.
No okej, dobra, a ja się idę ogarniać.
A ty idź się ogarnij.
No dobra, to na razie, do potem, pa.
Dobra, pa.